Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to będzie kolejny gameplay na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy Soną. Ma ona prawie najwyższe win ratio w tym patchu, czyli w 6.14. Tu macie screena, runy masterki też będziecie gdzieś tutaj mieć po lewej, po prawej. I stop. 1, 12, 13, 14. Ok. No i zagramy sobie tą Soną. Jako że ja mainuję sobie, no ja mainuję praktycznie wszystko, już potrafię grać na każdej linii, każdym czempionem. No dobra, nie każdym, oprócz Akali, Mastera i Mordekaisera. Resztą potrafię grać. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Oczywiście maksujemy Q, W, E, a później na zmianę Q, W, Q, W i tak na zmianę. Okej. Mamy Vayne. Na linii gramy na Ankę, tak dobrze widzę? Oczywiście Sona jest bardzo papier. To jest najbardziej papierowa postać chyba w całym LoLu. A zobaczymy, jak to pójdzie. Podziękował, spoczko. Gramy na kogo? MFK, na pewno. I Ania. Okej, czyli Burst. No dobrze. No ja będę miał troszeczkę lipę, bo jestem bardzo squishy. Anka sama mnie może wysadzić. O Jezu, nie trafiłem z jednego autoataku. Mój błąd. No zobaczymy, jak to pójdzie. Jestem bardzo ciekawy. No nie wiem, dlaczego ta postać ma taki win rate. Nie mam pojęcia, ale no sprawdzimy, sprawdzimy. Oczywiście tutaj zaraz może mieć stun. Nie, nie może jeszcze mieć. Więc ja mogę grać agresywnie. Tylko że ja będę miał heala. Shakeiro. Oczywiście jak gracie na Shaco, pamiętajcie o tym, że zaczyna się zawsze od buffa, nie od tych, tak jakby, tu od Grompa czy od golemów. Zawsze. Miałem Ignite, jak miał Ignite'a, to bym go zabił. Chociaż nie, to nie ma sensu. Raczej to nie ma sensu. On mnie jakoś spierdzielił, ma to Q chyba. A to ma stuna. Ja będę się starał obijać. Mam ten item do golda, więc wypadałby. No i teraz mamy już swojego, naszego heala. Dobra, co tam Vayne? No oni mają lepszy team comp. Mi chodzi o to, mają lepszy poke. UT Egwanie. No tak, no też ostatnio jadłem kapustę. Smaczna była. Bigosik był ok. A tu tak, trzy staki się nakłada i wtedy jest ten mocniejszy autoatak, tak? Dobrze pamiętam? Ja ostatni raz z Soną grałem. O Boże, nie pamiętam. Nie, naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatni raz grałem Soną. Wiem, że trzeci autoatak, jeżeli rzucimy sobie na Q, to jest inny tak jakby od pasywy, jeżeli W to też jest inny, i D jest też inny. A D jest slow, pamiętam. Od Q jest większy damage, tak to było? A W? A od W co jest? Dobra, i tak dostajemy na pyrkę, więc wezmę sobie W, żeby wyleczyć mocniej tą Vayne. No tutaj nie mamy za bardzo dużo do powiedzenia na tej linii. W zmniejsza... co? Mniejsze obrażenia? Wow. Okej, rozumiem. No Q się chyba na trzecim nie opłaca. E jak kogoś gonimy. Okej, czyli trzeci stack to są te staki. Stop, 3 to jest 3? Tak, 3 to jest 3, dobra.
Dobra, 3 na 3. No to mam teraz ten ulepszony ten strzał, który redukuje obrażenia. Ciekawe. Też taki team comp mamy dziwny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale Sona jest bardzo upierdliwym supportem. Jakbym miał Jhina jakiegoś zamiast Vayne, jakiś Draven, no to troszeczkę inaczej by ta linia wyglądała. To jestem przekonany. Tylko że ja mniej więcej ogarniam botlane'a, wiem, jak tu powinno się grać. Ale na taki team comp to nie za bardzo. Jak Anka rzuci Tibersa, no to MFK dorzuci RK i ktoś z nas ginie, bo my jesteśmy, no, papiery. Anka jak to Anka, zawsze jakieś tam dipsy sprzeda. Dobra, N nie będę klikał, bo się, no nie opłaca się w tym, na tym. Nie wiem, jak to powiedzieć dokładnie. O Boże, jak ona dostaje. Jakbym miał innego AD carry i moglibyśmy z nimi się bić, także bić, no to brałbym E, ale tutaj się nie opłaca. Kompletnie. Tutaj mogłem dobić, mogłem pomóc pobić. Oj. Dobra, Exhaust chyba wleciał. Tak, dobra, Exhaust wleciał. No to sobie go poatakuję. Nie, już nie mam golda, więc nie będę atakował. Nie, zostań. Hej, zostań! Patrz. No zostań, chodź. Bijemy się. Chodź, Warwick. O, idzie, dobra. Warwick zrozumiał, że chodź, byczku, idziemy się bić. I teraz by nam się przydało to E. Który na trzecim stacku bym go zeslowował. Chodź, chodź, Warwick. No dawaj go. No, to jest na bank kill. Dobra, dwa flesze. No to jednak nie. Ja bym nie followował tego. Dwa flesze. Okej, spoko. To W jest strasznie. Od czego zależy to W? Są procentówki od AP, tak? Dobrze widzę? Na szósty, nie wiem, to chyba tutaj pisze, że jakbym miał szósty, to byśmy wbili. Tak mi się wydaje. Chociaż ciul wie. Co dokładnie? O co mu dokładnie chodzi? No zobaczymy. No super nie jest zbyt interesującym tak jakby do grania, no. To ja wiem. O kurczę, zabili. Ładnie. Ładnie Yasuo. Mi się podoba. To ci zabieram. Pawgi Draco. To chcę Drake'a zrobić. Nie wiem, jaki to jest język. Oczywiście robimy tak. No buty czy nam są potrzebne na takiej linii? No tak średnio bym powiedział. Zrobimy to tak. Chodź, chodź Vayne. Idziemy. Idziemy? Stop, jak mam E, to go przyspiesza. Muszę mieć E odpalone. Teraz? Okej.
A, czyli jak jest ta aura, to wtedy tylko go przyspiesza. Jakby to zrobić? To jest Shaker. Shaker. Shaco. George. Więc tu położymy w tribuszu. Będą heheszki, jak mu to ukradną. Chociaż wątpię, raczej go tutaj... Shaco nie powinno być go. Ja bym się go bardziej spodziewał na topie. Że teraz gdzieś Shaco gdzieś tam chodzi. Chociaż, no nie wiem. Może dżungluje sobie? Tu ktoś jest? Tak się... O dobra, okej. Czy nie mają fleszy? Oczywiście użyję tego shielda. Użyję sobie potki. No nie wiem, czy to było potrzebne, ale lepiej użyć niż nie użyć. Ja też nie mogę tak bardzo do przodu, bo jak mi Anka sprzeda stuna, to MFK też dorzuci. Shaco? Okej, no widzę, widzę. Ten shield jest fajny. Podoba mi się tak jakby HP, ile daje. Zrobię sobie tą sonę pod shieldowe itemy, że zwiększa heala. No, zaraz wam pokażę, o co mi dokładnie chodzi. Za chwilkę. No dawać, follow, follow, chłopaki, jedziemy w nich. Dobra, masz exhausta, czyli ty już no musisz zginąć. Dobra. Ja oczywiście gram solo, nie gram z jakim, nie mam premade'ów tutaj. Okej. To moje Q chyba też daje większe obrażenie dookoła, tak? Zasięg aury. Punkt magiczny przy następnym ataku. To wiem już, jaki item będzie spoko do używania. No to nie był dobry pomysł, Shaker. Oczywiście Soną bardzo łatwo jest ukraść fragi. To o tym wiem. Kata jakbym miał ulta, to ja bym skoczył z R-ką. No, to by padła. To MFK. Na 100%. Możecie mi napisać w komentarzu propozycję, kim mam zagrać w następnych materiałach. I pamiętajcie oczywiście o ocenieniu tego filmu. Dla was to tam 5 sekund. Dla mnie to motywacja, żeby robić więcej materiałów. To śmiesznie brzmi, ale no taka jest prawda, no. Jak nie jesteście aktywni, to tak no nie bardzo mi się tak <laughs> chce nagrywać. O jakie itemy mi chodziło? Już wam pokazuję. Teraz wprowadzili coś takiego, że siła uzdrowień i tarcz w niektórych przedmiotach chyba to jest w tych, to jest chyba też to chyba się stakuje razem, ale tu już nie jestem pewny. To na pewno się stakuje. Nie, to jest do, jak zadajemy obrażenia. Stop. Które to się stakowało? To na pewno i jeszcze jeden był taki item. Serio? Nie pamiętam? Solari? Który to był przedmiot? No i teraz jest taki minus, że ja nie pamiętam w którym. Dobra, macie na dwa, hehe. Ja to i tak bardzo <laughs> mocno słyszę, więc dlatego tylko tutaj na dwa. Oj, siema. Już mają szósty, o tym mówiłem. Więc teraz będzie lecieć wombo combo. A ja sobie poszukam tego przedmiotu. Które to dawało?
To na pewno. Ale to chyba się razem stakowało. Jak... Nie pamiętam dokładnie, jak to szło. Wiem, że można wyciągnąć z tego 45%. No Tibbers wleciał, więc ja muszę R-kę rzucić w MF-kę od razu. No Tibbersa nie przeblokuję, tak. No nie ma takiej opcji. Oczywiście już tu muszę healować moją Vayne. Oj, za bardzo. Leżę. O, dobrze, że użyła. Podziękujemy. Dobra, tu jest Tibbers. No i my się tu wyleczymy. Potrzebujemy bardzo dużo regeneracji many. To jest najważniejsza rzecz na Sonie. Z tego, co ja się orientuję. Bo tutaj bardzo dużo te skille kosztują. Po 50 chyba? Nie, więcej, Boże, więcej. 85. Stop. Zdrowienie. No i jeszcze ja mam full prawie. Pomogę mu puszować. Też mogę fajną R-kę z flashem sprzedać. Na CC-kach. No tu będzie 10%, tu się wystakuje. I na Mikelu też będzie 10. No jak Solarę zrobię. No wybaczcie, bo nie pamiętam. Jak to było? Nie, to jest shield tylko. No nic. Pewnie jak... Fajne obrażenia. Bardzo fajne. Jak skończę narywać, to pewnie mi się przypomni, jaki to był przedmiot. Na pewno nie to. To też nie. No nie pamiętam. Nie będę już szukał, bo... Oj, źle to zrobiłem. Użyłem trzeci autoatak na wardzie. Głupota. A na wardach to nie działa. Ciekawe. Shaco, Shaco. Zostawię sobie ten trzeci strzał. A tutaj można go bić. O, nie jestem zamknięty. Dobra, nie jestem zamknięty. Shaco cały czas tu koczuje. On myśli, że my tu wizy nie mamy. I bardzo dobrze. Niech traci czas. Pokażę im, że RK5. Ale tu będzie wombo combo z ich strony. Tu jest ward. Nie trafiłem, myślałem, że to jest Shaco. A gdzie on się schował? To mnie cały czas ciekawi. Gdzie on jest? Ja wiem, że to jest Shaco, ja o tym wiem. Nie wiem, czy to jest klon. Nie mam pojęcia. Jezu, ten Tibbers mnie bije milion. Nie mam many, żeby go wyleczyć. O nie, klon! <laughs> Ja myślałem, że tam jest ten. Ja myślałem, że jak Anka wbiła, to od razu jest obok Shaco. Dobra, kata czyści, spoko. No taki... Ten flaszyk, no nie flaszyk. To moja RK taka 2 na 10 w sumie, ale... Spodziewałem się, że tam będzie ten gościu.
No biegnij, biegnij, gościu. Tu many potrzebuję, dobra. Lecimy z powrotem. Więc na pewno zbudujemy Mikaela. Nie, to kupimy na bank, bo to wszystkim będziemy dawać. Tak jakby Sixstone'a w sumie teraz kupię i później tam. No tak będzie najlepiej. Sixstone, ten przedmiot. Kapcie? Nie, kapcia mamy już, więc nie potrzebujemy kapcia. Co oni tam chcą zrobić? Ale dobry mam team, to nie będą mówić, że są słabi. No, dobrze grają wszyscy. Nie ma jakichś drewniaków. Muszę kupić Pinkwarda. No, Pinkward mi się przyda. No już lecą. Ja też wizji nie kładę. Jest 14 minuta, a dalej Sixstone'a nie mam. To tak 2 na 10 bym powiedział.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, te shieldy jakieś tam wchodzą. To Solara plus moje W będzie naprawdę sztos. No tutaj nie wiem, tak podejdę i tak mu strzelę z tego i mu kradnę. Shaco, wow. On tu był? Ja bym się nie bił. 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 A nie, już mam Erkę. No dobra. No próbowałem Chain CC, ale się boję, że on mi jakoś uciekł. Gdzie on znikł? Mój autoatak gdzieś poleciał. Nie wiem, gdzie on znikł dokładnie. No, bierzemy dalej W. No dziwnie, dziwnie mi się tą Soną gra. Kiedyś nią grałem, ale to było <laughs> bardzo dawno temu. Grałem nią jak... Tak, żebym tak pamiętał, kiedy ja nią grałem. Nie mam bladego pojęcia. Tu nie ma ich, więc Orient. A tam już gonią tego Warwicka. Tam musiała być wizja jakaś w dżungli od nich. Czyli MFK też schodzi. Jak ta Anka tak koczuje. Nie, jednak nie schodzi. No i ma rację, bo to nie miało za dużo sensu. Wow, damage mają naprawdę dużo. Ciekawe. O, dostanę Tibersa, okej. CJ, follow the train. Masz Tibbers w oko. 50 golda. I nie ma. O! <laughs> No to go wyjaśnił. I tyle. Sneaky. Sneaky wyjaśnia. Ja bym... Ale kto tam jest? Nie Merki. Jejku, to Q od MF-ki bije bardzo dużo. Ale jak tu wyleczę. Bez problemu. Zabiorę? Zabiorę. Okej, Shaco jest u góry. Więc możemy wbijać. Dobra, ucieka. Ja mam blue, więc dobra, teraz będziemy spamować spelami. Dobra, na razie. Też dobrze mieć 45 CDR na Sonie. Możemy sobie tak klikać cały czas te W, Q, E, W, Q, E. Czy tu zostać? Tak się zastanawiam. On nie ma wizji. On nie ma wizji, bo jakby była wizja, to od razu miniony by nas zaautoatakowały.
Jeżeli tutaj jest wizja, to miniony od razu atakują cię w krzaku. A jeżeli nie atakują, to znaczy, że tu nie ma wizji. Taki tip, jeżeli ktoś nie wie. Dobra, robimy tego Sixstone'a. Mamy kapcia. Teraz robimy to. Teraz bym zrobił tak. I zrobię to, bo to jest Shaco. Więc ja muszę gdzieś... Ja będę za nim podążał. Z tym przedmiotem. Mam flasha, więc mogę zrobić jakieś... Ale kurde, dwie minuty ma tylko ten... Ma półtora? Wow. Skraca bazowy czas odnowienia podstawowych umiejętności są na 20%. O, ciekawe. W sumie runki jakby tutaj pod CDR-a dać zamiast resisty, ale to chyba byłoby słabe, bo Sona z takim papierem. No nie wiem w sumie, jakie by były najlepsze runy do tej postaci. No jakieś wam tam podałem. W miarę najbardziej klasyczne. Tak mi się przynajmniej wydaje. Że to są najbardziej klasyczne runy i masterki do tej postaci i na takich też gram. Dużych dipsów to ja nie mam. Jestem Soniaczem. Przerzuci mnie? Nie. Soniacz. Mogę go spowolnić w opór. Zobaczmy, jak ten slow działa. Uuu. A z Relayem? To jest ten gościu, wiem. Widzę, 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 że tu ktoś biega. O, jest właśnie. No to ja, co ja tu zrobię w tym teamfighcie? O Jezu, moje crescendo zawsze 2 na 10. Hehe. Nie, dobra, ja myślałem, że go trafię. No teraz znowu moje te erki. Erki są takie poezja. Poezja. Jak on to zrobił? Jak on to zrobił? Ale wygrywamy na każdej linii. No mam nadzieję, że wam się podobała ta giereczka. Myślałem, że ta kata wleci. Ja bym wleciał na przykład. Tu szum po R markę? A, nie ma R-ki. Okej, to dlatego nie wbiła. Kumam. No ten smite taki kysz. Nie mam many za dużo. Ja też tak nie mogę. Dobra, stun. Okej. I take it. No i tyle. Jakiś coś tu mogę zrobić? W sumie jakbym zrobił Lich Bane na Sonie, to by mogło być spoko. Dobra, rzucę shielda wszystkim. O tym właśnie mówię, jak te itemy się wystakuje. Naprawdę, ten shield jest ogromny. Teraz on dopiero W. Ja bym się cofnął, bo tu będzie teamfight. Dobra, jeden leży. Ja się tam wypierdzielę, no może kata wyczyści. No dobra, to jest typowa kata, więc na razie cześć Kromka. I tyle, nie? Surrender? Ha, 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 ha. No coś wam tu pokazano, 20 minut gierka.
No ale na pewno no bez szału. Bez szału to na bank. Dobra, zrobimy... No kata zawsze była silna, tylko większość nie ogarnia, jak tym <laughs> grać. Taka jest prawda. Nie wiedzą, kiedy się wbić w ten sposób. Dobra, robimy to, zrobimy to tak. Robimy to tak. Co? No to ten jest dobry item. Jeżeli zadam jakieś obrażenia, to mój heal daje więcej. Jest naprawdę spoko. Bardzo spoko item. No to będzie pewnie surrender. Mikaela bym zbudował, bo podwójnie by się wystakowały te shieldy. Tak? Czy nie? To bym jeszcze raz kupił. To bym jeszcze raz kupił. Bym kupił tego z 20 i tyle. Więc co, mam nadzieję, że wam taki gameplay się podobał. I to było na tyle. Na razie, cześć, bang! No i było 60% prawie win ratio i też wygrałem. Hehe, kapa.